Cześć, tu Adam. Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Global Motors, a w tym odcinku dowiecie się o cenach części, porównanie oryginału do zamiennika. Będzie to nowa seria, którą rozpoczynamy. W tej serii będziemy rozpatrywać modele Audi. Będziemy porównywać zawsze model niższy do wyższego. Mam na myśli tutaj na przykład A4 do A6, A6 do A8, Q3 do Q5 i tak dalej. W tym odcinku będziemy porównywać A4 B8 versus A6 C7, gdyż te modele są porównywalne technologicznie, jak i rocznikowo. Do tego zestawienia wybraliśmy dwulitrowego diesla, gdyż to się wydaje najbardziej rozsądny wybór. Wiadomo, tych aut po prostu z tym silnikiem jeździ najwięcej. Partnerem tego odcinka jest sklep internetowy z częściami iParts.pl. Dla naszych widzów na samym końcu będzie fajna wiadomość, gdyż będzie możliwość zdobycia dodatkowego rabatu, jeżeli tam kupujecie, jeżeli nie, no to zapraszamy. Możecie tam zakupić części zamienne praktycznie do każdego samochodu. Również ceny części do tego zestawienia, mam na myśli tutaj ceny części zamiennych, wzięliśmy z tego sklepu, więc zapraszam na iParts.pl. Jeżeli jeszcze nie jesteś naszym widzem, to zapraszam Cię serdecznie do zasubskrybowania kanału, gdyż tutaj wiele się dzieje, dużo motoryzacyjnych tematów jest poruszanych. Będzie nam miło, jak zostawisz nam łapę w górę oraz napiszesz komentarz. Zapraszam do oglądania. Do zestawienia wzięliśmy dwa, jedne z bardziej popularnych modeli, czyli Audi A4 B8 versus A6 C7. Może kilka słów wstępu o tych dwóch samochodach. Audi A4 B8 było produkowane od 2007 roku aż do 2015 roku, a Audi A6 od 2011 aż do 2018 roku. Czyli jeden z tych modeli był produkowany 8 lat, drugi 7. To jest bardzo długo w tym segmencie premium, ze względu na to, że tutaj presja ze strony jakby klienta, jak i ze strony innych koncernów jest bardzo duża i tak naprawdę cykl życia produktu się skraca, więc te auta się wymienia między 5 a 6 lat, czyli można tutaj śmiało powiedzieć, że jeżeli produkowali go 7-8, to widocznie ten model cieszył się popularnością, czyli był po prostu dobry. W obu samochodach tak naprawdę większość silników się powtarzała. Były dostępne, wiadomo, silniki zarówno benzynowe, jak i silniki diesla. Głównymi bolączkami, jakimi tutaj trapiły silniki diesla, to był głównie w silnikach 3.0 uciągający się łańcuch rozrządu, który trzeba było między 150 a 200 tysięcy wymienić. Zarówno silniki benzynowe, te mniejszej pojemności 1.8, 2.0 TFSI z bezpośrednim wtryskiem, oszczędne, nowoczesne, fajną dynamikę rozwijającą i moc, miały niestety, albo mają nadal problem z tym, że niestety przepalają spore ilości oleju oraz na zaworach odkłada się nagar.
Auta oba modele, jak i A4, jak i 6, dość mocno zaawansowane technologicznie. Oba posiadają wielowahaczowe zawieszenie aluminiowe. Co za tym idzie, mamy dużo wahaczy, więc wymiana jest droga, ale za to cieszymy się bardzo dobrym prowadzeniem. Muszę powiedzieć również, że Audi A4 w porównaniu nawet do BMW E90, a Marcin miał takie Audi z zawieszeniem S-Line, ten samochód naprawdę fenomenalnie się prowadził. Mimo tego, że Audi ma dość mocno wysunięty silnik do przodu, to samochód bardzo dobrze się kleił drogi i to zawieszenie naprawdę robi robotę. I w obu autach również był dostępny słynny napęd Quattro, co wiadomo też poprawiało trakcję, no ale wiadomo, coś kosztem czegoś, więc trochę rosło spalanie, więc jeżeli ktoś chce jeździć na kropelce, to musi szukać niestety Audi napędzanego naprzód. Bardzo dobrym silnikiem w układzie V6 był diesel 2,7 litra, który po prostu miał mniej tych bolączek, mniej mu się też łańcuch może dłuższą miał żywotność, ze względu na to, że był po prostu słabszy. To co, przechodzimy teraz do głównego zestawienia części. Zaczniemy może od cen części z ASO. Do Audi A4, żeby wymienić w dwulitrowym dieslu tarczę hamulcową na przód, musicie zapłacić 559 zł za sztukę. Zestaw klocków hamulcowych na przód 639 zł. Tarcza hamulcowa na tył, wiadomo, jest trochę mniejsza, więc również trochę tańsza, 468 zł za sztukę. Zestaw hamulcowych klocków na tył 470 zł, co daje nam razem, jakbyśmy wymienili sobie komplet przód plus tył, 3163 zł. W zamienniku sprawa wygląda tak. Tarcze hamulcowe na przód firmy Febi 162 zł za sztukę, ATE droższe 321, klocki hamulcowe Febi 155 zł, naprzód komplet ATE 357 zł. Tarcza hamulcowa 127 zł na tył, 135 zł klocki, czyli komplet takich klocków i tarcz to jest 868 zł brutto. Jak możecie łatwo i szybko to policzyć, prawie 3,5 raza taniej niż ASO. Jeżeli wiecie w komentarzach, jakie idą części na pierwszy montaż tak zwany lub jakiej firmy są wsadzane oryginalne, to klocki, tarcze, amortyzatory i tak dalej, to piszcie w komentarzach, ułatwicie naszym widzom może wybór, po prostu wybiorą sobie lepszej firmy klocki i tarcze, zamiast szukać jakichś tam, nie wiem, zamienników, może dopłacą czasami 50 zł czy więcej, żeby mieć powiedzmy ten, znaczy żeby mieć ten oryginał tak naprawdę taki, jaki wkładają tam do auta. Przechodzimy do takich rzeczy eksploatacyjnych jak olej i filtry. Olej, no to każdy wiadomo, jaki sobie tam leje, to jest od tam parunastu złotych w górę. Wkład filtra oleju oryginał 55 zł. Wkład filtra przeciwpyłkowego 138,90. Filtr powietrza 157 zł. W zamienniku no te ceny są zdecydowanie niższe. Filtr powietrza Filtron 40 zł, Knecht 60, filtr paliwa 65 zł, Filtrona Knecht 81 zł, filtr kabinowy 29 zł, bądź Knechta 39 zł. Komplet taki, jakbyśmy chcieli wymienić klocki, tarcze i w oryginale plus filtry 3515 zł. W zamienniku, uwaga, 1016. 1016 zł, 3,5 raza mniej. Wahacze, czyli zawieszenie. Tych wahaczy jest dość dużo, będę po kolei czytał ceny, później Wam to podsumuję. Wahacz lewy przód dolny 1249 zł. Wahacz lewy przód dolny nośny 669 zł. Wahacz lewy przód góra 669 zł. Wahacz lewy tył góra 669 zł. Wahacz prawy dół 1249 zł. Wahacz prawy dół nośny 669 zł. Wahacz prawy góra 669 zł. Wahacz prawy tył góra 669 zł. Komplet wahaczy 6515 zł brutto. W zamienniku mamy podsumowane wszystkie wahacze, nie będę wymieniał. Firmy Sidem 1808 zł, Meyle 2128. Jakiego byście nie kupili, to kupa kasy zostaje w kieszeni. Oryginały, takie jak piasta przód 849 zł, łożysko 1079 zł, pompa wysokiego ciśnienia 7100 zł. Może się komuś z Was popsuła, regenerowaliście, to może napiszcie jakie ceny. Wtryskiwacz, uwaga, 3400 zł. W zamienniku piasta koła przedniego 164 zł, Bendix, Febi 655, czyli Febi to może być oryginał, bo jest bardzo drogi. Łożysko koła Starline 171, zamiennik z Febiego 655 zł. Pompa wysokiego ciśnienia Boscha 2870, wtryskiwacz Boscha 1200 zł. Ciekawe jakiej firmy, pewnie Boscha idą wtryskiwacze. Jak wiecie, to piszcie w komentarzach. W Audi A6 ceny, zaraz zobaczycie jak się mają ceny w stosunku do A4 w A6. Tarcze hamulcowe przód 1826 zł, komplet, czyli dwie. Klocki hamulcowe na przód 835 zł. Komplet, tutaj mam też to podsumowane, komplet tarcz klocków przód plus tył 3950 zł. Tarcza hamulcowa przód sztuka, zamiennik 127 zł Febi, ATE 183, klocki hamulcowe przód komplet 135 Febi, 228 zł ATE. Tylna tarcza 127 zł za sztukę, 135 zł klocki hamulcowe komplet. Czyli to razem daje nam 783 zł. No jest jednak dość spora różnica. W oryginale, jak widać, do A6 Mimo że ten sam silnik, to oryginalne części wychodzą drożej do A6 niż A4 i to o kilka ładnych stówek. Wahacze. Tutaj mam to opisane. Komplet 8 wahaczy, 8 wahaczy, 8 sztuk, 6946 zł. I tutaj mam taką uwagę od pana z serwisu, proszę sprawdzić, bo jest możliwość wymiany samych tulei w niektórych wahaczach. 1350 zł by wtedy same tuleje kosztowały. Tylko pytanie, czy się opłaca, jak komplet całych wahaczy w zamienniku 8 sztuk z Seedem to jest 1756 zł brutto, a z Meyle 2707. Takie rzeczy jeszcze eksploatacyjne, jak filtr oleju, filtr paliwa i filtr powietrza wyglądają tak. Filtr paliwa to jest 186 zł, filtr olejowy 65, filtr powietrza 176 zł, filtr kabinowy, uwaga, 283, więc bardzo dużo. Zamienniki, filtr kabinowy 83 zł, z Filtrona Knecht 129, filtr paliwa z Filtrona 65, z Knechta 129, filtr powietrza Filtron 49 zł, Knecht 70, filtr oleju tylko 18 zł, z Filtrona, z Knechta 35 zł. Amortyzatory. Jak widać, oryginały zawsze były drogie i chyba będą amortyzatory. Przód 1955 komplet, amortyzator tył za komplet 1600 zł. A dlaczego drogie? Bo zamiennik na przód kosztuje Kajap 190 zł, Zachsa 242 zł za sztukę, amortyzator tył Meyle 138 lub Zachs 215. Piasta przód oryginał 933 zł, zamiennik z Starline'a 171 zł lub FAG 203 zł, łożysko koła oryginał 1186 zł, zamiennik Meyle 303 zł lub FAG 413. Wtryskiwacz paliwa, podobnie jak i przy tamtym, 3000 ponad złotych, oryginał, zamiennik 975 OM-owy. Podsumowując, jakbyśmy patrzyli po cenach części oryginalnych, to A6 wypada trochę drożej, mianowicie tarcze, klocki, <laughs> mimo tego samego silnika są po prostu trochę droższe do A6. Również jest taka sama sytuacja z zawieszeniem, jest to kilkaset złotych więcej. Przy cenach części oryginalnych może to dużej różnicy nie robi, bo tutaj nie ma jakichś takich ogromnych różnic. Jeżeli już pójdziemy w zamienniki, to tam praktycznie w ogóle różnic nie ma. Myślę, że zobaczymy, jak to będzie wyglądało w następnym odcinku, kiedy sobie porównamy Audi A6 3-litrowe w dieslu do Audi A8 3-litrowego. Zobaczymy, jak ceny części będą wyglądać, jak zaczniemy porównać wyższe modele, czyli zaczniemy porównać Audi A6 3.0 TDI do Audi A8 3.0 TDI. Czy tam będą różnice? Jak sądzicie? Piszcie w komentarzach. Jeżeli materiał się podobał, to bardzo będzie nam miło, jak zostawisz łapę w górę, napiszesz komentarz.
i zostawisz subskrypcję. Chciałem Wam również przypomnieć o tym, że partnerem naszego odcinka jest iParts.pl, więc zapraszam serdecznie na ich stronę. Link znajdziecie w opisie na dole. Pamiętajcie, że macie od nas jako nasi widzowie oraz od firmy iParts 7% upustu na zakupy. Wystarczy wpisać hasło GLOBAL. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, będzie tego więcej, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!